Dzisiejszy film, który nagrywam teraz, rozpocznę od chleba. Poszłam tutaj do naszego supermarketu w Rzymie, a konkretnie w Ostii Antycznej. Supermarket jest bardzo tani, Todis, bo są inne supermarkety we Włoszech. I chleb, tani chleb inaczej. U nas chleb jest na wagę, całe pieczywo jest na wagę, włącznie z pizzą. Pizzę jak kupujemy w Rzymie, która jest taka krojona, jest na wagę, a nie na sztuki. W Polsce chleb się kupuje na sztuki, ale ten chleb też ma wagę swoją i swoją cenę, dlatego za różne bochenki płaci się różną cenę. Tyle, że już jest wyważony i po, posegregowany i jest albo taka, taka nazwa chleba, albo taka i y, różne ceny. A tutaj y, też są różne chleby, bardzo dużo chlebów jest i różne są ceny za kilogram. I ja kupiłam chleb, nie wiem, czy to dobrze widać, może jakoś tak zrobię, żebyście zobaczyli. To jest chleb bez soli, idealny do, nawet do bruschetty i do mm, takiego jedzenia jak salami czy szyneczka taka włoska, prosciutto i tak dalej. I za kilogram tego chleba zapłacimy trzy euro i czterdzieści centów, czyli ja za mój chlebek, który miał sześćset dziesięć gramów, zapłaciłam dwa euro i siedem centów. Jak ten chleb wygląda, to już Wam pokażę. To jest taki bochenek chleba. O, tak wygląda i tutaj jest nawet jakaś etykietka, gdzie był produkowany. Mm, mm. Ogni mattina Interpan. Interpan. No to jest taki chlebek. Idziemy dalej z produktami, bo jesteście ciekawi, jakie są ceny. Przyjedziecie na wakacje do Włoch. No i spotkacie się z różnymi cenami. Polecam Wam właśnie, żeby iść do sklepu, który jest taki tani i są dobre produkty. I ten sklep, który ja Wam powiedziałam, Todis, jest sklepem, który znajduje się na terenie wszystkich, no na terenie całych Włoch, we wszystkich regionach. Tutaj właśnie jest nazwa tego sklepu, jest popakowane mięso i mięso jest na kotlety schabowe, które dzisiaj będę robić, za kilogram siedem euro i dziewięćdziesiąt centów, czyli ja zapłaciłam dwa euro i pięćdziesiąt trzy centy za te dwie sztuki mięsa, gdzie tutaj jest trzysta dwadzieścia gram. Dobra, idziemy dalej. Jeżeli chodzi o makaron, to makaron też ma różne ceny. Polecam Wam ten typ makaronu, Cuore Mediterranea.
E, dlaczego Mediterraneo? E, dlaczego ten typ makaronu? Bo jest sprawdzony w mojej kuchni i jak gotujemy, nie rozgotowuje się i nie rozpada. Także ja kupiłam dzisiaj bawettę i za ten makaron zapłaciłam pięćdziesiąt dziewięć centów. Ja tutaj mam rachuneczek i patrzę, ile zapłaciłam. Może tak pokażę, nie wiem, czy to będzie widać dobrze. Ten film zmontuję dzisiaj, Wam dam. Dzisiaj jest dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. O, tutaj cena jest zero przecinek pięćdziesiąt dziewięć bavette, bo tak się nazywają e, ten typ makaronów, bavette. E, są makarony, które są jeszcze tańsze za pół kilograma, bo to jest pół kilograma makaronu, ale powiem Wam, że z mojego doświadczenia ten makaron e, się rozpada. I więc ja takich makaronów, które kosztują trzydzieści centów za pół kilograma, nie kupuję wcale. Tutaj kupiłam taki makaron do zupy, jak będę robić pastę fagioli czy pastę ceci, a mam zamiar robić w tych dniach, więc kupiłam taki drobny makaron. Nazywa się Ditalini, pasta all'uovo, czyli makaron jajeczny, za dwieście pięćdziesiąt gram. Za ten makaron zapłaciłam e, Ditalini sześćdziesiąt pięć centów, sześćdziesiąt pięć centów. Dobra, e, to już Wam pokazałam. Teraz jeżeli chodzi o jajka, jajka są różne ceny, różnej wielkości. E, te jajka e, mają wagę całkowitą trzysta dwadzieścia gram. I za te sześć jajek, które są w ofercie dzisiaj, kosztowały, zapłaciłam euro i dziewiętnaście centów. Euro łowa, sej łowa, euro, euro dziewiętnaście, może widać, może nie widać, ale taka jest cena. Dobra, idziemy dalej. Co ja tu takiego kupiłam? Na wakacjach jemy jogurty, no nie? Także ja kupiłam duży jogurt, bo zaraz sobie zrobię e, takie frullato, czyli inaczej koktajl, a z czego to Wam później powiem na końcu. Kupiłam taki duży jogurt Magro i za ten jogurt, który ma pół kilograma, pięćset gram, duża, duże opakowanie dla całej rodziny. Jak kupicie taki jogurt i jest Was cztery osoby, to jeszcze jak dodacie różne owoce, to jest rewelacja. Można zrobić sobie fajny koktajl albo jakąś tam granolę z granolą czegoś. siedemdziesiąt, nie, jogurt, tak, jogurt naturalny zapłaciłam siedemdziesiąt dziewięć centów, nawet nie osiemdziesiąt centów. Bardzo bym prosiła, żebyście mi napisali w komentarzach ceny niektórych produktów polskich, tych co ja tutaj pokazuję. Jestem bardzo ciekawa, ile kosztują.
No. Teraz tutaj jest włoska ricotta. Wiem, że w Polsce ricotta jest droga włoska. Jak mieszkałam w Polsce przez jakiś czas, to wiem, że no oczywiście była droższa od polskiego sera. dwieście pięćdziesiąt gram ricotta, to jest taki włoski ser. Nazywa się ricotta, wiecie dlaczego? Bo po włosku cotta to jest um, gotowany, a ricotta dwa razy gotowany ser i taką ma nazwę. Za ten ser ricotta, ricotta zapłaciłam osiemdziesiąt dziewięć centów. Tu jest nazwa ricotta, ricotta, osiemdziesiąt dziewięć centów tylko. Idziemy dalej z tymi nabiałami, bo mam jeszcze następny nabiał. Mam jogurt taki owocowy, Mirtilli Neri, czyli z jagodami, i za ten jogurt, tu są dwa opakowania po dwa opakowania po sto dwadzieścia pięć gram, zapłaciłam, już Wam mówię, za jogurt, bo muszę znaleźć na tym rachuneczku, przepraszam Was bardzo, ale wiem, że płaciłam jogurt bianco, gdzie ten mój jogurt jest? Oj, jogurt Mirtilli, Mirtilli, siedemdziesiąt dziewięć centów. No widzicie, siedemdziesiąt dziewięć centów, jest ok. A jogurt bianco, pomyliłam się, bo Wam powiedziałam siedemdziesiąt dziewięć centów, a jogurt bianco magro dziewięćdziesiąt dziewięć centów, a ja tam powiedziałam Wam, że siedemdziesiąt dziewięć, przepraszam bardzo. O dwadzieścia centów mniej powiedziałam. Dobra, idziemy dalej. Idziemy teraz na owoce. Kupiłam dzisiaj owoce. Codziennie te owoce są tańsze, bo sezon zaczyna się, zaczął się na przykład na czereśnie, już mo- mogę Wam powiedzieć już na początku maja, ale były bardzo drogie czereśnie. Ukazały się, nie wiem skąd one były, chyba z Hiszpanii, bardzo drogie. Później były dziesięć euro za kilogram, później były osiem euro za kilogram, a dzisiaj są pięć euro coś za kilogram, bo ja za pół kilograma, bo tu jest pół kilograma czereśni, bardzo ładne czereśnie, jeszcze Wam pokażę. O, takie ładne, że jedna jest zgniła, ale to nic, może, może być tam, czasami się może trafić. Fajne są czeresieńki i za te pół kilograma ja zapłaciłam czereśnie, czereśnie, już patrzę, ciliedzie dwa euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów, czyli mm, za kilogram y, wychodzi, no liczmy trzy euro, no to sześć euro za kilogram, także wcale nie jest tak dużo. Dobra, odstawię te czereśnie, tu położę.
Zakupiłam dzisiaj truskawki. Powiem Wam, że w sobotę nie było truskawek. W sobotę było bardzo dużo ludzi w Ostii, turystów, wszystko wykupili. Jak poszłam do sklepu, truskawek nie było. Ale truskawki mają różne ceny i tak samo jak czereśnie, tak samo i truskawki raz idą do góry, raz idą na dół. Był taki moment, że za kilogram płaciliśmy trzy euro, czyli za pół, za pół kilo półtora euro, euro i pięćdziesiąt centów, a teraz za te truskawki, fragole dzisiaj, wcale nie była taka zła cena, za pół kilograma zapłaciłam dwa euro i trzydzieści dziewięć centów. Tutaj fragole dwa euro trzydzieści dziewięć centów. Nie wiem, czy tak dobrze widać, ale tego. Truskawki są o nazwie Rosetta, bo wiecie, ja Wam muszę powiedzieć, że są różne nazwy. Piękne truskawki i ja właśnie te truskawki wykorzystam do moich e, deserków. Teraz przejdę na warzywa i, i powiem Wam tak, tak jak w Polsce, tak tutaj mamy warzywa takie jak sałaty pakowane w takie opakowania. To są najmniejsze opakowania e, takich e, sałat. I taka sałata, powiem Wam, ile kosztowała, gdzie jest ten mój rachunek, momento. Za sałatę zapłaciłam osiemdziesiąt dziewięć centów. Dobra, teraz idziemy na następne warzywo, jakie dzisiaj zakupiłam. To są ogórki. Uwielbiam ogórki. Tutaj nie ma takich ogórków gruntowych jak w Polsce, więc też nawet ich nie mogę zakisić ani zrobić małosolnych. Jak pojadę do Polski, to będę robić w Polsce. Zobaczcie, takie ogórki są e, piękne, świeże i za kilogram ogórków, to już Wam pokazuję cenę, może widać, za kilogram ogórków płacimy dzisiaj euro i pięćdziesiąt dziewięć centów. Jedno euro i pięćdziesiąt dziewięć centów, a tutaj waga jest kilogram i trzysta dziewięćdziesiąt pięć gram. Zapłaciłam dwa euro i dwadzieścia dwa centy. Super ogórki. Ja lubię zrobić sobie taką mizerię z ogórków. Aleksandro lubi też e, mm, ogórki takie, no po prostu pokrojone z solą jest ok. Dobrze. I teraz jeszcze Wam powiem, że kupiłam dzisiaj główkę kapusty, młodej kapusty, bo jest sezon na młodą kapustę. Na moim kanale macie e, fajną surówkę z młodej kapusty. Ja Wam podlinkuję młodą kapustę, tą surówkę i mam kapuśniak z młodej kapusty i nie wiem, czy coś jeszcze mam. No nieważne, ja po prostu uwielbiam młodą kapustę pod każdą postacią. Dzisiaj z tej młodej kapusty ugotuję sobie kapuśniak. Nie wiem, czy Aleksandro będzie jadł. Piękna główka kapusty i za tą kapustę już Wam mówię.
Za kilogram płaciliśmy jedno euro i pięćdziesiąt dziewięć centów, słabo widać tą cenę, a za całą kapustę, bo kapusta ważyła kilo dwieście pięćdziesiąt pięć gram, zapłaciłam równe dwa euro. Zobaczcie, jaka piękna kapusta. E, teraz jeżeli chodzi o marchewkę, to marchewka, bo dzisiaj nie kupowałam marchewki, ale marchewka u nas kosztuje za kilogram od jednego eura wzwyż, zależy, w zależności w jakim sklepie kupimy. Teraz tak, co do tych zakupów to zakończę i jeszcze Wam powiem coś odnośnie tych różnych zakupów. Więc tak, za, a jeszcze kupiłam sobie małą butelkę wody, nawet się napiję, bo mi się pić chce. Woda jest lekko gazowana, to jest taka półlitrowa butelka, nazywa się mm, Gracja, <laughs> Gracja. Dobrze, i teraz się napijemy i już Wam mówię coś. Ona jest lekko gazowana, nie jest mocno gazowana, lekko. Słuchajcie, za, razem z tą wodą za całe zakupy, tak jak Wam pokazałam te wszystkie zakupy, zapłaciłam dwadzieścia euro i czterdzieści pięć centów. Nie wiem, ile bym zapłaciła za te wszystkie produkty w Polsce, jakby tak podliczyć, ale wiem, że w Polsce ceny są bardzo wysokie, więc myślę, że na pewno bym więcej zapłaciła. Ja nie przeliczam teraz euro na złotówki, tylko przeliczam, patrzę na produkty, czyli za pół kilograma czereśni ile bym zapłaciła, ile bym zapłaciła za pół kilograma truskawek i tak dalej. Więc mam prośbę do Was, osoby, które oglądają od początku do końca ten film, mniej więcej zobaczyły, jakie produkty kupiłam. Bardzo bym prosiła, gdybyście mi napisali, ile bym mogła wydać za te produkty pieniędzy w Polsce. Oczywiście to wszystko piszcie w komentarzach pod tym filmem.
I jeszcze dodatkowo
Dodatkowo opowiem taką sprawę, że jak przyjeżdżacie na wakacje, to czasami przyjeżdżacie kamperem albo na przykład swoim samochodem i zatrzymujecie się na jakimś ośrodku wypoczynkowym, gdzie są domki e, takie wypoczynkowe. Wiem, bo koleżanka moja jeździ, dużo moich znajomych jeździ do Włoch na takie właśnie pola wypoczynkowe, jak to się nazywa, biwakowe, ale mają albo domki, albo swoje namioty, no i kupują jedzenie codziennie. Więc tak, olej jest podstawą jedno, jedzenia we Włoszech, ale i w Polsce tak samo, bo dodajemy olej do sałatek, czyli oliwę z oliwek. Jeżeli byście kupili taki typ oliwy z oliwek, tutaj nawet nie ma litra, tu jest siedemset pięćdziesiąt mililitrów, taka butelka kosztuje dziewięć euro i nawet więcej kosztują oleje.
Normalny taki olej, gdzie nie pisze olej extra vergine, tylko pisze di oliva, tylko pisze e, olio di oliva, czyli olej z oliwek, ale nie pisze z pierwszego tłoczenia, tylko tak ogólnie, no to taki olej minimum zapłacicie cztery euro i pięćdziesiąt centów. Ja taki olej widziałam u nas w sklepie. Jeżeli chodzi o smażenie, bo ktoś może mieć swoją kuchenkę taką e, do gotowania i coś u-, kupi mrożonego i usmaży na patelni, to taki olej nazywa się frigo, czyli do smażenia, bo friggere to jest smażyć, to taki olej jest niedrogi, on kosztuje w granicach jedno euro i pięćdziesiąt centów. Różne ceny są w różnych sklepach, ale nie jest drogi. Natomiast olej słonecznikowy też nie jest drogi, kosztuje w granicach jedno euro osiemdziesiąt centów do dwóch euro, więcej nie. Jeżeli chodzi o mleko, może przestawię kamerkę na siebie, to zobaczycie, jak wyglądam. Jeżeli chodzi o mleko, to za litr mleka, normalnie takiego w lodówce, w kartonie, w takim kar-, kartoniku, to zapłacicie jedno euro i dziewięć centów, czy jedno euro i pięć centów, już tak dokładnie nie pamiętam, ale jest taka cena. Czasami w dobrej cenie, jak są specjalne oferty tych różnych produktów w sklepie, to mleko takie w kartoniku może kosztować dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Natomiast w butelkach plastikowych, bo w takich butelkach tutaj sprzedają mleko w supermarkecie, zapłacicie od jedno euro dwadzieścia parę centów, coś takiego, w zależności od marki. Nawet za dwa euro coś zapłacicie za jeden litr mleka w butelce plastikowej. Ktoś się zapyta, czy są mleka takie jak w Polsce w kartonach, które stoją poza lodówką, taka długa konserwacja. Tak, są takie mleka. U nas takie mleko kosztuje właśnie dziewięćdziesiąt dziewięć centów w kartonie. Ale też, tak jak powiedziałam na początku, są mleka w kartonie, nie jest długa data konserwacji i, i, i stoją w lodówce i kosztują właśnie jedno euro i tam parę centów, albo w dobrej cenie dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Jeżeli chodzi o sery, to e, takie sery, zaraz pokażę Wam jaki ser. Już Wam pokazuję, ser to jest Emmental i tutaj jest na opakowaniu sto pięćdziesiąt gram. Data ważności do lipca, był kupowany wczoraj. To ten ser kosztuje jedno euro i mm, jedno euro i osiemdziesiąt dziewięć centów. Tak, u nas taka jest cena tak, takich właśnie serów. jedno euro i osiemdziesiąt dziewięć centów. Jeżeli chodzi o wodę, to woda też nie jest droga, tylko patrzymy na nazwę wody i na cenę. Jak idziemy do sklepu, musimy dobrze się rozeznać z wodą. Nie powiedziałam Wam, ile zapłaciłam za tą butelkę wody. No widzicie? Chyba nie powiedziałam. Zaraz ja wzięłam tą małą butelkę wody, mówiłam na filmiku, a nie powiedziałam, jaka cena. Za pół litra takiej wody lekko gazowanej zapłaciłam dziewiętnaście centów. Za dużą butelkę zapłacicie więcej. Jeżeli macie jakieś tam pytania co do cen we Włoszech, to piszcie mi w komentarzach, ja z miłą chęcią zobaczę dokładnie na dany produkt i Wam odpiszę pod danym komentarzem. Ja moje komentarze czytam. Cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o kawę, to kawy też różnie kosztują, ale minimum za dwieście pięćdziesiąt gram kawy, takiej słynnej kawy Lavazza w opakowaniu hermetycznie zamkniętej do takiej maszynki do kawy. Wiecie, jakie maszynki są, jak ktoś nie wie, to zaraz Wam pokażę, jak wygląda taka maszynka do kawy, nazywa się kafe, po polsku chyba kafetiera, no to dwieście pięćdziesiąt gram zapłacicie za tą kawę w granicach czterech euro. Chyba że są specjalne ceny, jakieś tam dni, oferty, no to możecie zapłacić. Tak wygląda maszynka do kawy. Kawa już jest wypita, trzeba umyć tą moją kafetierkę. Jak robimy kawę, to też mam filmik na moim kanale, chyba też Wam podlinkuję, bo wiele osób zakupi taką maszynkę do kawy, a nie wie, jak się z nią obchodzić. Chociaż teraz w tych maszynkach są instrukcje. Jeszcze Wam powiem co do sosów. Sosy pomidorowe w butelkach mają różne ceny. Butelki siedemset pięćdziesiąt mililitrów kosztują, sosu pomidorowego kosztuje taka passata dziewięćdziesiąt dziewięć centów, jedno euro, euro dwadzieścia, w zależności od, od producenta, od marki. To jest też uwarunkowane, jakiej firmy jest sos pomidorowy, czyli to słynne włoskie passato di pomodoro. Też sosy pomidorowe możecie kupić w małych takich opakowaniach, ja Wam zaraz pokażę.
I ja właśnie od, wyciągnęłam z takiego opakowania, gdzie są trzy takie małe opakowania. To jest idealne dla jednej osoby albo dla dwóch osób, jak robią spaghetti. dwieście gram, czyli trzy takie małe kartoniki, czyli razem to jest sześćset gram, płacimy w granicach jednego euro. Ale to jest fajne, bo to otwieramy i pozostała um, część sosu pomidorowego nam się nie marnuje i, i jak jesteśmy na wakacjach, to tym bardziej jest to idealne, bo jak otworzymy butelkę z sosem pomidorowym, a nie wykorzystamy, to musimy mieć lodówkę. Jak ktoś nie ma lodówki, no to to jest super. Także tak wyglądają ceny co do sosu pomidorowego.
Przyjeżdżajcie na wakacje, odpoczywajcie, słonko macie gwarantowane. Ja nagrałam wczoraj filmik z Ostii, jakie, jak wygląda Ostia, jaka jest piękna plaża i tak dalej. Także ten filmik z Ostii Wam podlinkuję tutaj w tym filmie o zakupach. Życzę Wam właśnie udanych wakacji. Jeżeli chcecie zrobić jakiś szybki, fajny deserek, to zaglądajcie na mój kanał. Mój kanał jest kulinarny. Właśnie nie powiedziałam na początku, no ale mm, może jak ktoś wejdzie na ten filmik na początku, to się zorientuje po czasie, że to jest kanał kulinarny. Dobrze, i, mm, i co powiem? Do zobaczenia do następnego filmiku. Ciao!